Trzeba sobie powiedzieć bardzo jasno, nad czym my będziemy głosować. To jest ustawa o tak naprawdę całkowitej legalizacji aborcji w Polsce. Do 12 tygodnia w pewnym zakresie, ale tak naprawdę do końca ciąży, bo ta przesłanka, która jest wprowadzana, tak naprawdę pozwala na bardzo dużą swobodę. No bo jeśli coś nie podlega karze, to znaczy, że jest legalne. Chcecie państwo, ta lewa strona sali, zalegalizować zabijanie dzieci na życzenie. Taki jest realny cel tej ustawy. I mamy tutaj jasny podział. Lewa strona jest za zabijaniem, prawa strona jest za życiem. Patrzę teraz na środek sali, na posłów PSL-u, na posłów Polski 2050. To od was, drodzy państwo, będzie zależał los tej ustawy. I ja liczę na to, tak jak niektórzy z was mieli odwagę publicznie stanąć w obronie życia, że także jutro w tym głosowaniu tą odwagę będziecie mieli, że nie dacie sobie złamać kręgosłupa przez Donalda Tuska, który próbuje wszystkim to narzucić. Bardzo liczę na was w tej sprawie, że w tej fundamentalnej sprawie, jaką jest ochrona życia,